Hej wszystkim, tu MaryKateAn.
I Deloper.
O, brawo! I witamy Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku naszego Minedemic Challenge w Minecrafcie. Jak widzicie, jesteśmy w naszej, nie wiem, czy można bazą nazwać, ale co najważniejsze, jak widzicie, deweloper w końcu nie jest brzydki. Mua.
Mm.
<laughs> W końcu jesteś przystojny. Udało się. Jej, hurra, brawo. No bo musielibyśmy cały... Ja to ja wytrzymam, ale widzowie, cały challenge patrzeć na Steve'a.
Oj.
Steve jest już tak opatrzony.
Dobra, to ja się już ubieram.
No właśnie, też już się ubieram, bo tak chciałam zacząć. Um...
Tak, kazali mi się rozebrać przed nagraniem.
Haha. Dobrze. No i tak, będziemy dzisiaj, dzisiaj będziemy budować oczywiście naszą bazę. Będziemy się tu urządzać. E, więc e, mój plan jest taki, że tutaj, czekaj, bo chcę, żeby to było równo, tu ten redstone jest. E, to trzeba jeszcze wykopać jedną warstwę, bo tutaj to jest tak krzywo. Nie może być krzywo. Absolutnie nie może być krzywo. I teraz ja mam taki pomysł, żebyśmy by, byli kilka poziomów wyżej.
Symetria, geometria.
To, to tu bym także równo z tym wejściem na przykład zrobiłabym kilka schodów w górę.
O.
Wiesz, o co chodzi? Nie, nie, tu jest, tu jest schodek. No.
Zajarzyłem.
No i, aha, i z ważnych wiadomości, właśnie muszę wam powiedzieć kilka rzeczy. Po pierwsze, oprócz tego, że Del jest znowu przystojny.
Minedemic News, ja.
Minedemic News! Bre Breaking news, akurat mi się kilo wzął. Przepraszam, e, masz crafting T, ja mam. Dobra, nieważne. To w sumie na razie mogę go tu postawić, bo już jestem po prostu pełna. I'm full. O.
Czuję, że dokopiemy się do tej mm, kopalni, bo słychać te pajęczaki.
Oj tam. Chwila, bo ja tutaj muszę, wiesz... O, dobra. Yy, Breaking Minedemic News to jest tak. Wyłączyliśmy w końcu ten Friendly Fire, yy, ponieważ stwierdziliśmy, że to jednak jest zbyt upierdliwe, jak razem musimy walczyć przeciwko jakimś potworom i, i tak dalej, że jeszcze sami się będziemy <laughs> bić. Więc no uznajemy, że no po prostu my tak się kochamy, że nie możemy się skrzywdzić.
Tak.
<laughs> Czekaj, ile z tych schodów? Raz, dwa, trzy, cztery. To na którym poziomie? Na tym już?
No, pięć.
Pięć. Jest pięć schodków?
Było w planach.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, to na tym. To tu wykopiemy e, jakiś pokój. Oj, tutaj głowa znowu mi zasłania, ale już nie jest brzydka. To zawsze jakiś plus.
No, przecież Steve ma ładną głowę.
Znaczy, no, classical, classical. Ale dobra, na samym początku...
O.
O, mówiłam, że słyszę tu lawę, czekaj. O!
Co? Coś tam było?
No tam, znaczy nic w sumie nie ma, ale... Znaczy no...
A, tam w górę. No jest kopalnia. <laughs> Spoko.
No ale ja chcę mieć domek! Czekaj, bo jak nas zjedzą? Plany. Co robimy? Wiem. Yy.
Uciekamy.
<laughs> Czekaj, tam jest lawa w ogóle. Znaczy ja proponuję to po prostu zatkać. Oczywiście, no co? O!
Pajączek.
Zatkamy to. Gdzie?
Nie, zatkałaś już go.
No ja tych newsów nigdy nie powiem.
No, słuchamy news.
Ja nie lubię tracić wątku.
Tam, tam jeszcze z tyłu trzeba. Tak na płasko bardziej.
Gdzie? Tu? Aha, no tak.
Bo tam też jest przejście. Pij mleko! O, oh, wait.
<laughs>
Dokończyłem za ciebie dzieła. Żyjesz? Zjedz chleba albo czegoś tam.
Straszyłam się.
No pająk to był zatruty.
Ale ja <laughs> widmo śmierci przed oczami. Ja myślałam tylko o tobie, jak ty dociągniesz tą serię do końca beze mnie.
Nie dociągnę.
No właśnie. Dobra, po pierwsze. Jejku, będę musiała wyciszyć te moje piski.
Tylko
Jest zatkane, tak?
to jezioro lawy jest trochę, wiesz, takie, jakby to powiedzieć.
A nie chcesz mieć ciepło w domu? To będzie ogrzewanie podłogowe, patrz. Eee. <laughs> Czekaj, no gdzie jest ten piąty poziom? Tu jest piąty poziom. To na razie to olejmy, no ja, ja kopię na razie tu. O Boże. Dobra, bez stracenia wątków dłużej.
<laughs> No słuchamy te breaking news.
<laughs> Jest. Po pierwsze, chciałabym wam bardzo podziękować za tak ciepłe przyjęcie tej nowej serii, bo yy, w ogóle yy, dostałam bardzo dużo komentarzy, yy, że wam się podoba i, i łapek w górę też dostaliśmy dużo. No i mi jest bardzo miło, że wam się ta seria podoba, że czekaliście na, czekacie na kolejne odcinki, że się cieszyliście, że drugi odcinek był tak szybko. <laughs> To akurat był wypadek, no bo pierwszy wyszedł za długi, go pocięłam, no ale tak czy siak bardzo się cieszę. Yy, no i yy, no właśnie, bardzo nam miło. Postaramy się tutaj kontynuować.
Zasypać to jezioro lawy? Jak myślisz?
Czekaj chwileczkę. A na którym on jest poziomie? No będzie przeszkadzać chyba. No ja bym chyba je tak za... za... Ale to i tak możemy mieć lawę pod domem.
Podłoga.
No na razie koblem, nie? Ja i tak tu kiedyś chcę wymienić podłogę, no bo tak nie może być.
No wiadomka.
Okej, druga skin developera. Yy, dzięki, że wam się podoba. W ogóle nawet na YouTubie yy, tam w takich statystykach mi się pokazało, że ten film osiąga lepsze wyniki niż poprzedni, takie konfetti nawet była animacja. A ja takie, aha, <laughs> spoko, cieszę się. Yy, tu sobie wszystko zapisałam. Yy, no właśnie, pytaliście też yy, o mojego skina. Yy, skąd on jest i to jest właśnie to jest taki kreator teraz skinów, może wam to jak pokażę na jakimś osobnym filmie, że po prostu można stworzyć swoją postać właśnie wybierając różne jej części. Del też tak stworzył swoją postać, a ubrania niestety kupiliśmy za pieniądze realne.
Tak. Bedrocku.
Ja nie wiem, ile wydałam na mojego skina, chyba jakieś osiem złotych.
Tak, to jest taki kreator jak w Simsach.
Na, na koszulkę. Tak, trochę coś w tym guście. Także y, można teraz stworzyć takie skiny i w sumie bardzo mi się podoba ten pomysł. Szkoda, że wszystkie fajne ubrania nie są za darmo. No ale cóż, na czymś muszą zarabiać, skoro update'y są za darmo, to już się nie czepiam.
No, kto nie chce, ten nie musi płacić.
Y,
Można Steve'em grać.
tak, i też... Albo Alex. No i ogólnie było też y, trochę y, właśnie komentarzy, że te zasady są właśnie takie bardzo proste, że samo wbicie levelu no to w sumie za szybko, że mogły być jeszcze jakieś dodatki. I powiem wam, y, to nie jest moja wina. <laughs> Otóż y, Del właśnie rzucił ten pomysł tego wyzwania. Y, ja rzuciłam, że super, super, że można jeszcze to, tamto. On powiedział wait, wait, wait. Ja bym chciał, żeby zasady były simple.
O, coś tu jest.
Eee, nie. Będę mieszkać z pająkami. Trzeba wszystko pozatykać, no. Chyba że w drugą stronę w sumie wykopiemy pokój.
To jest jaskinia taka. Czekaj, to możemy tu spróbować wejść, spenetrować, jak już tu jesteśmy.
Hmm. No, więc zasady są proste, ponieważ e, <laughs> Grzegorz się uparł, że to będzie fajny pomysł. Ale nie martwcie się, ja oczywiście e, będę dodawać jakieś dodatki od siebie, no tylko że ich nie ma jakby w oficjalnej liście zasad. <laughs>
O, co tam jest?
Co? No, no bo tam jest e, kopalnia, no nie chcemy tam iść.
Czemu tu zamykasz? Kopalnia?
No przecież widzę tam te drewniane budowle.
Okej.
Zatykam, zanim zeżre mnie znowu pająk.
Lot. Będziemy musieli tu przyjść i...
No ale ze zbroją, człowieku.
Człowieku, <laughs> oczywiście.
Człowieku. Także no. Też coś dodać o swoich zasadach?
Nie, one są celowo proste,
Żelaznych?
żeby każdy mógł je zastosować. Mi ogólnie się podobają takie proste zasady, a nie, że jest jakaś tam lista dziesięć kartek A cztery z szczegółowymi zasadami.
No. No właśnie. I tu jest pierwszy jakby Minefest. Bo ja na przykład jestem zwolennikiem, tak, ja bym chciała właśnie tutaj, no taki odpowiednik Splatfestu, tylko w Minecrafcie właśnie to wymyśliłam.
Minefest? Co to znaczy? A.
Pierwszy Minefest właśnie ogłaszam e, w komentarzach. E, bo ja na przykład lubię, jak zasady są takie, że o tu to, tu tamto, no wiecie, na przykład o, żeby wyjść na dwór, musisz mieć pełną zbroję e, i, i tylko raz możesz jej użyć, jak ją użyjesz, na przykład musisz ją spalić, a między domem a wyjściem musisz mieć specjalną komorę odkażającą, w której jest taka woda, pod którą musisz stanąć, ble, ble, ble. Ja lubię takie <laughs> rzeczy, bo mi to daje taki klimat. No a Del jest właśnie zwolennikiem prostych zasad. I możecie powiedzieć mi, co wy wolicie. Czy wy wolicie więcej zasad, jak jest tak bardziej skomplikowanie? Czy wolicie właśnie, jak są cztery zasady i tyle? Dajcie znać. No i oczywiście drugi Minefest, bo nie wiem czemu, ale to było też poruszone w komentarzach. Yy, właśnie moja miłość do marchewek i Dela miłość do ziemniaków. Chciałam powiedzieć, że to się bardzo przenosi na świat realny. Ja bardzo lubię marchewki, a Del bardzo lubi ziemniaki. No i tutaj jest Minefest o nazwie, musicie koniecznie napiszcie w komentarzu, marchewka czy ziemniak. Nie wiem, czy są emoji, możecie emoji użyć, jeśli są. Napiszcie koniecznie, czy wolicie marchewki czy ziemniaki. Zobaczymy, czego jest więcej.
Ziemniaki.
No ja jestem team marchewki, <laughs> także dajcie znać. Ale ogólnie tu powinien być taki kwadrat bardziej. Czekaj, bo na razie jest taki korytarz.
Ja tu właśnie chciałem zrobić wyższe...
Przynajmniej, żebyśmy się nie stukali w głowę.
Jaki troskliwy. Dobra, czekaj, bo tu jest jakby... Ja muszę tu gdzieś zrobić naszą sypialnię. Czekaj, tu jest powiedzmy wejście. To ja tu wykopię pokój do spania. Co ty na to?
W tą stronę. W tę stronę.
No nie wiem, no tak sobie... No bo w tamtą było więcej tych kopalni. Ja tu wykopię e, ten. A ty na przykład w tą... Ale nie, bo w tą było...
A może tu? O, tu pójdę, bo tu jest ziemia nawet. Pokój drzewa.
Ale w górę?
No.
Dobra, to tu wykop pokój drzewa, ale ja bym obniżyła szczerze, żeby było na tym samym poziomie.
Dobrze.
Albo w sumie, jakby tu tak dać dirta i takie schodki, to by były wszędzie ziemia, to by było ładnie. I taki płotek, ja już to widzę. Dobra, to, to rób, że na tym poziomie dasz dirta. No, to wykop taki...
Ale czy, czy słucham? <laughs>
<laughs> Patrz, tutaj.
No.
Tu damy schodki drewniane, tu będzie dirt zamiast tego.
Mhm. Zamiast tego.
Tak, i to będzie jakby takie po schodkach taki ogród nasz. Tu po bokach dam takie płotki, że to będzie jakby za takim płotkiem.
Aha.
Tylko jedyna wada, że potrzebujemy kilofa z silk touchem, żeby było ładnie, bo jak nie, to będzie brzydko, ale jakoś to zniosę. Dobrze. I ja bym chciała, wiesz co, to idź od tej strony, może zostaw tą głębokość, nie wiem, policz ile to jest.
Mhm.
I pójdź w tą stronę, żeby był kwadrat, dobra? No raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To w tą też siedem, no.
A, czyli już tutaj.
W tą siedem pójdź. No i oczywiście bardzo w górę. A ja wykopię e, dla nas sypialnię.
Dobrze. Poszukam tylko łopatki.
<laughs> Aha. Także no, my się tu urządzamy. No to tak w sumie koniec breaking news. Czemu zawsze jak mówię breaking, to mi się coś łamie?
To już nie mów.
Ale naprawdę.
O, patrz. Patrz co ty.
Czekaj, muszę sobie zrobić jeszcze jeden...
Obawiam się, że mogę mieć problem, żeby pójść trochę w górę.
Nie chcę tego. Co tam jest? Opuszczona wioska? Chwileczkę.
Nie, nie.
No co się dzieje?
Tak się domyślam, co tu jest. Za tym... Za tymi deskami.
Ale musisz iść w górę. Albo w dół. Dobrze, to mamy inny pomysł. To zamiast tych schodów w górę będą schody w dół.
Czekaj, to, to mogę spróbować, zobaczymy.
Dobrze, ale postaraj się przeżyć.
Jak nie, to koniec serii, trudno.
Cieszymy się, że byliście z nami <laughs> przez te dwa i pół odcinka.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
To będzie bardzo cozy. Kiedyś jak będę mogła użyć drewna... Ach, nie chcę tego widzieć! No ja może kopanie tej dziury jakoś wam przyspieszę, czy coś.
Hmm.
Nie? Dobrze. Masz rację, każde kopnięcie trzymam w napięciu.
Tam jest korytarz, to byśmy musieli razem pójść i spenetrować ewentualnie.
Żadnego penetrowania. Co z tym penetrowaniem?
Albo... Czekaj, to może w drugą stronę o siedem spróbuję.
Gdzie jest ten korytarz?
No tu zakopałem go.
Ale czemu ty kopiesz w tą stronę w ogóle?
No, powiedziałeś, że siedem, żeby kwadrat zrobić.
No ale w tą! Tam jest sypialnia.
Ach. A, to chyba...
Tą.
A, rzeczywiście, to byśmy
Tu kopię sypialnię, a ty idziesz w tamtą.
mieli drzewo w sypialni. Dobrze, to... Teraz rozumiem.
Cieszę się, zawsze, zawsze, cieszę się, że zawsze się tak dobrze rozumiem.
Ale w sumie patrz, tu jest drewno, ono się może przydać. Możemy pobierać drewno z kopalni na razie.
Ej, w sumie.
Zawsze jakieś rozwiązanie, nie? Jakby drzewa nie rosły.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie?
Bardzo. Ale ja bym chciała, żeby to było wyższe niż trzy na trzy. Ja chciałam cztery. Znaczy nie trzy na trzy, tylko... You know what I mean, yeah.
Nie.
Czekaj, no dobra, to spróbuję. No chciałam na wysokość cztery, bo ja tak lubię wysokość cztery. Będzie dom bez okien chyba.
Ale dobrze nam się udało z kopalnią.
No, w sumie wszystko ma plusy i minusy, nie? Ale i tak spawnery muszą być zabezpieczone wszystkie.
Tak jest.
Mhm. Się przestraszyłam. <laughs> Dobrze, że gramy bez kamerki.
<laughs> O, mam krzemień.
Czemu tak się wysypują mi te wszystkie? Aha.
Masz full.
Nie, ja muszę skrzynię zrobić, bo...
Wiesz co, zrób skrzynię.
Dobrze, bo ja tego nie zniosę, bo mi tu... <laughs> Mamy pająki nad sypialnią.
Ja widziałem pajączka.
Nie wiem, czy będzie... Nie będzie można tu spać, chociaż tak nie potrzebujemy spać. Więc w sumie... Zaraz mi pająk wpadnie do sypialni, to będę krzyczeć. Śpisz, śpisz i nagle pająk na twarzy. To jest strasznie ciemno. Fajnie by było znaleźć diamond. O wodzie nie wspomnę.
Diamond.
Trafiłem na duże złoże węgla pod naszym łóżkiem.
O to, to wybornie.
Bardzo.
Masz coś drewnianego?
Yy, w sensie deski?
Mhm.
No mam. Chcesz?
No to jakbyś mi ze dwie dała.
Ding, ding, ding! Level siódmy.
Ty wykupujesz jakieś fajne rzeczy.
No węgiel kopię.
Gdzie masz te deski?
Przy sobie.
Chcesz mi dać?
No to proszę podejść, ale wszystkie? Bo ja tylko...
Zgarnąłem twój exp. Sorry.
Słucham?
Taki ping, ping, ping.
Ty! <laughs>
Nie nerwuj się tak. Słyszę, jak się ładnie uśmiecham. Już, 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 dziękuję. Dobra, już zmykam.
Wy, proszę, no.
Coś jeszcze wziąłem?
Właśnie nie wziąłeś, dobra. Proszę opuścić pomieszczenie.
Ojej, wpadłem. Nie mogę wyjść.
Tędy, proszę. Tędy i tędy. No, proszę wyjść.
Dobra, no przecież poradzę sobie.
Ja bym tylko chciała, żebyś... Już mi tu się nie pałętał.
Pajączki.
Widzę czyjeś nogi.
Długołapek, tak?
Długołapek. Widzę długołapka.
Co ty tam grzebiesz w tej kopalni?
Mm. No tu wykopuję ten blok, bo mi potrzebny.
Aha.
Robię top Mary Builder. Czy mi się wydaje, czy łóżko... Oni to dodali, patrz! Patrz, chodź tu szybko! Chodź szybko do łóżka. Szybko.
Już, już, już.
Szybko! Szybko! Się tu może mam jakieś schizy, ale nie. No chodź. Podejdź tu. I skocz. Widzisz?
Skakanie po łóżku.
Bo ja naciskam jeden skok i potem się odbijam jeszcze tak.
Tak.
Typ, dwa, trzy. Widzisz? Łóżko jest sprężyste.
Jej.
I można chyba wyżej. <laughs>
Tak. Jak nie będziemy mogli gdzieś sięgnąć, to łóżko postawisz.
Jej!
Postawimy.
Jej! Jej! Mi się to podoba. A to ciekawe, czy w tym też tak jest.
Czym Java?
Mhm. W sumie Bedrock ma kilka dodatków, które mi się bardziej pod- bardzo podobają. Na przykład
Kreator postaci jak w The Sims.
kreator postaci, jak w The Sims. E, podoba mi się też e, to, że manekiny mają rączki.
Ej, wiesz co? Czekaj.
Podoba mi się... Ru- no.
Raz, dwa, trzy. To... Dobra, to nic, nic.
Kontynuuj, tak?
Nie, chciałem powiedzieć, że ja może już tu drzewo posadzę, jak będę kopał, to może akurat wyrośnie.
No to posadź. Sadzaj. E, kolejna rzecz, e, to, że są drzewa, e, właśnie te takie logi. One, one też są tylko na Bedrocku. Wiesz, o co mi chodzi?
No wiem, logi.
Takie leżące, co leżą, yy, pnie jakby.
Logcat. Tak? One są tylko na bedrocku?
Tak. To też mi się bardzo podoba. No i ogólnie zawsze miałam takie coś, że miałam takie uznanie jakby, że Java jest lepsza niż Bedrock. Ale w sumie im dłużej gram w Bedrocka, to chyba zaczynam myśleć inaczej.
No bo jest chyba. No nie zgodzę się chyba. Chociaż.
Nie wiem, no tutaj są takie detale.
No, każdy ma swoje zady i walety. O. Kamienny kilof mi się rozwalił.
Oj, oj, oj.
Profesjonalny kamień.
Spadł mi na łeb. Się przestraszyłam.
Ja też.
Szefowa śpi.
Tak.
Ja się przestraszyłam.
Tak. Później piętnaście czterdzieści trzy, zawał. Zawał X D.
Znaczy trzydzieści osiem pięćdziesiąt pięć, ale będzie skrócone, więc... Ale się przestraszyłam. Boże, dobrze, że nie gramy z kamerką. Chociaż szkoda, bym zobaczyła swój <laughs> wyraz mordki, tak.
Buzi.
Ale się przestraszyłam, prosto na głowę mi spadł. One pewnie tu wszystkie chodzą tam, gdzie ja chodzę. Tylko że nade mną. Ale się przestraszyłam. Ojeju.
Ej, a mogę zrobić przejście z pokoju drzewa do sypialni?
Żadnych przejść. Słucham. <laughs> Pokój trzy. No nie wiem, ale pokój... <laughs> Musiałabym się dowiedzieć, jak to będzie wyglądało.
No, nie oszukujmy się, nie za pięknie.
To czemu chcesz tu przejście? Powiedz, że masz za daleko.
No, żeby było funkcjonalnie. Mam za daleko.
Jest funkcjonalnie. Zastanowię się. <laughs> Piękny pokój, ale ja bym jeszcze chyba wyżej szła.
No, staram się właśnie. Robię taki...
No, ale to może być naprawdę ładne kiedyś.
Na pewno będzie.
Z pewnością.
Długo łapku. Kurczę, nie mogę się doczekać, aż pójdziemy do kopalni. O, urosło drzewo. Chcesz zobaczyć nasze pierwsze drzewo?
Jestem spokojna. Tak, ale tutaj ktoś chciał wejść w gości, ale nie wpuściłam. Idę. Wow, ładnie to wygląda. Ale, ale ładnie.
To je ścinam.
Czekaj. Muszę zrobić tak. O, super.
Drzewa rosną bez wody.
No wiem.
Do selfie?
Bo tu są wody gruntowe. Selfie. Selfie!
Gdzie jest kamera? A tutaj.
Z tarczą cały czas chodzisz? Nie zasłania ci widoku? Ja bym zwariowała. Ja miała cały czas ten kwadrat przed oczami, o ten.
Tak. A, przyzwyczaiłem się. Dobre oświetlenie to podstawa. Dobrze prosperujący tartak.
Dobra zaprawa to podstawa? Powiedział autor dobrze prosperującego tartaku. Dumny właściciel, deweloper planuje już e, rozwój branży na kolejne rynki.
Tak, ekspansja, tak. Eksport.
Hmm.
Zagraniczny. O. Ziemia mi się skończyła.
To znaczy, że bez sensu buduję z tych kamiennych bloków, bo zaraz będę mogła mieć z drewna sypialnię?
No, ja bym jeszcze nie szalał z wydawaniem drewna. Bo to wiesz, jak to jest. O, jesteś tu.
Co, drzewa przestaną rosnąć?
Może.
Ajajaj.
Te kamienne narzędzia są takie mało trwałe.
No, zauważyłam.
Uuu. Jak... A co się stało z dyniowymi półeczkami?
A zmieniłam. Było za pomarańczowo.
A szkoda.
Mm. Okej, więc e, chciałam...
Ups, wpadłem do, do dziury.
Proszę wyjść. E, chciałam powiedzieć, że e, nie wiem, ile tego wycięłam, ale trochę na pewno, bo trochę to trwało, to całe budowanie, ale chcieliśmy wam pokazać, e, co się stało.
Tak wstawiłaś kamerę, że stałem za kamieniem. Dobrze, no już.
Jak Mike w Potwory i Spółka.
To jest coś takiego właśnie.
Przy, przykro mi. Więc tak, tu jest nasz korytarz. I teraz e, tutaj jest sypialnia. Wygląda na razie tak. Chciałam zrobić ją najładniej, jak się da z tego, co miałam. <laughs> To są piękne szafki nocne, tu jest zagłówek łóżka. Chciałam powiedzieć, że nie lubię tego bloku, nie podoba mi się, ale z braku laku nie mam nic innego.
Tylko blok.
E, tak, sufit się prezentuje tak, tu nawet mamy zegar na ścianie, bo mogłam jedną ramkę zrobić, doniczki z kwiatkami. To jest takie fejkowe okno na las, zaraz tam pójdziemy. Akurat, kurczę, nie ma drzewa wyrośniętego na koniec.
Ojej.
To czekamy. Dobrze, to prowadzę was jeszcze po sypialni. E, tutaj takie są jakby...
Ja śpię.
Ogólnie tu jest za dużo trochę pochodni. Tak, przerywam oprowadzanie, żeby zrobić sobie drzemkę. No i ta twarz na pobudkę wielka.
A, od razu.
A ja to mam codziennie i to w realu. W każdym razie. Tutaj jest taka ściana z pochodniami.
Która jest godzina na zegarku?
Jest też więcej... No, poranek.
Dzień. Okej.
Jest też więcej trochę pochodni, ale dlatego, że tu po prostu ciemno. Jest okno właśnie na las, żeby tak było chociaż jakiekolwiek okno. Tutaj są jakby doniczki z kwiatkami, ale brakuje mi tu brzozy. Mam nadzieję, że urośnie. No i tak się prezentuje nasza sypialnia. Mnie się całkiem podoba jak na to, jakie miałam warunki. A tutaj właśnie, tak, tu jest jeszcze jakaś jedna skrzynka. Tu nie wiem, co tu jest, nie pytajcie.
Tam był korytarz i jest...
<laughs> Tutaj jest piękne drewno z, z kopalni. No a tutaj jest e, las. Urosło tu już kilka drzew. Ile? Ile nasz drwal?
Trzy.
Trzy drzewa już urosły. Fajnie to wygląda, jak to drzewo tu rośnie. Od razu lepszy widok z okna. I właśnie faktycznie chyba bez wody nie wypadają te nasiona, ale strasznie powoli rosną. Także no.
Ojejku, ale głodny jest.
Chcesz jabłka?
No masz.
Mm, coś konkretnego chyba wolałbym. Jakieś mięsko?
Nie mam nic. Mam tu, ale ona czeka na, do kopalni.
Aha. No to...
Mam tylko jabłka.
A ty nie jesteś głodna?
No jeszcze nie. Masz dwa jabłka. Podzielę się.
O, dziękuję.
Ona jest ciemna, jak jest sucha i zaraz... Kurczę, czemu? O! Jest! Jest!
O, jakie wysokie.
Jest! Dobrze. To bo chciałam tu skończyć przy drzewie. O, i jest, proszę, drzewo. Zrobiliśmy też taką mini, mini farmę, ale ogólnie chciałam tu mieć lepsze farmy. Na pewno... Mm,
Szukam kamery. A,
tutaj. Tak.
a tu jest, no. Jest.
Będę mieć jabłko.
O, super.
Eee, <laughs> weź tą tarczę schowaj. <laughs> On cały czas pracuje. No tak, no jak drzewo się przewróci, to boli. Jak się dostanie drzewem, też boli. Tak, więc w tym odcinku to było wszystko. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś pomontować i poprzycinać, bo jest mega długi, ale no chcieliśmy się tu trochę urządzić dzisiaj, no i zdobyć właśnie coś, co dla nas jest bardzo ważne, czyli drewno. Posadziliśmy też przed chwilą zboże. Faktycznie ktoś pisał w komentarzach, że bez wody rośnie, ale bardzo powoli. Mnie się wydawało, że bez wody ta ziemia wysycha i wypada, bo widziałam kiedyś coś takiego, chyba że to pozmieniali.
Może.
Bo kojarzę takie coś, że miałam ten i nagle mi tak wypadało. I dopiero potem się doczytałam, że trzeba mieć wodę. E, także widzę, że komuś się bardzo nudzi. Także no zrobimy to jakoś te uprawy. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Chociaż czekaj.
Co? Co szukasz? Wody? Gąbki? Co zrobiłam?
Nasiona chciałaś?
Zrobiłam trzydzieści dwa nasiona z dyni. Nie mamy dyni. Co z...
To zasadzimy i wrośnie.
Zaraz, a wyrośnie? Jesteś pewien, że to wyrośnie? Bez wody? Przez przypadek zrobiłam trzydzieści dwa nasiona dyni. Chciałam coś innego zrobić.
No to, a, wiesz co, to zrobię ci.
Mi się... Zezło mi się! Czekaj. Wyrośnie? Ja się zestresowałam.
No wyrośnie pewnie.
Zrobiłam trzydzieści dwa nasiona dyni. Czekaj. Mm-mm.
Rośnie.
A to trzeba jeszcze klikać, czy już?
Jeszcze pewnie.
Nie, bo to już chyba musi z tego wyrosnąć, nie?
Aha.
Z tego badyla. Wyrośnie, nie?
Wyrośnie, no.
O! Co?
To mogę już uciąć to drzewo?
Się przestraszyłam, że zmarnowałam całe dynie. Nie, no bo tu jest pożywienie na tle.
Aha, dobrze.
Chwileczkę. Chwileczkę. No, także <laughs> wycięłam ze wszystkich dyni sobie nasiona.
Także tego.
Spoko. Można? Można. <laughs> Nasze maseczki zostały przerobione. One jakby zostaną wyp- wyprane.
O, no.
Wyprane na nowo.
Także zgubiłam wątek znowu. No, mamy sypialnię, mamy bur, mamy farmy i następnym razem myślę, że będziemy chcieli właśnie udać się do tej kopalni trochę, tylko się e, ubierzemy w zbroję i tak dalej. Um, więc następnym razem pójdziemy do kopalni, może znajdziemy w końcu wodę, może znajdziemy coś jeszcze ciekawego. Obstawimy może te spawnery na przykład, jeśli damy radę, jeśli nas nie obsiądą za bardzo, po to, żeby no tam już się nie namnażały te moby, no bo właśnie jest tak, że trzeba te spawnery oświetlać, no bo to niebezpieczne. Takie nagromadzenie wrogich mobów, trujących. Ja zostałam ugryziona, także ja nie wiem, co ze mną będzie. Mam nadzieję, że wszystko będzie ze mną w porządku. No i z takich rzeczy organizacyjnych to pewnie będę chciała mieć jeszcze kuchnię, magazyn, szafę, podwodny ogród, akwarium, <laughs> budel dla mojego pieska, którego jeszcze nie mam, oraz kilka innych zwierzątek. <laughs> Dobrze, to w tym odcinku było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Będzie nam bardzo... Nie to. Będzie nam... Będzie nam bardzo miło.
Też się nauczyłem. O, machu, machu mam.
Właśnie mi się podgląd zepsuł i nie pamiętam, co mam na których.
Oczy znikły, a nie, jednak.
Brawo!
Też mam prawo, prawo.
I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Pa, pa.
<laughs>
Dobra, to idę ścinać.
Uuu, a co się tak śpieszysz z tym ścinaniem?
A żeby inne mogły róść.
Mhm.